Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w stu dzieciakach challenge. Nadeszły zmiany, ponieważ <laughs> wyprowadziłam naszą rodzinę na inną działkę, ponieważ stwierdziłam, że ja chcę, żeby dzieciaki miały właśnie pełno trawy, plażę też, żeby miały tak wszystko w jednym i, i no wszystko, żeby miały po prostu i plażę, i trawę, i polanę, i wiecie, no tak chciałam, no i wybudowałam ten oto dom. On jeszcze będzie na pewno zmieniany, kontynuowany, jeśli chodzi o budowę, ponieważ po prostu już mi nie starczyło pieniędzy. I jak widzicie, znowu finansami jesteśmy na dnie, ale za to mamy taki oto domek wybudowany. Mam nadzieję, że wam się spodoba, ponieważ ja nie jestem twórcą budowlanym w Simsach i ja nie ogarniam budów, ale naprawdę, naprawdę się starałam. I to tak wygląda, że tutaj jest kuchnia z salonem. Tu jeszcze nie wiem, co będzie, zobaczę, no nie wiem, jeszcze to pomieszczenie, nie wiem, nie, nie mam pojęcia. Tutaj jest sypialnia Ondine, tutaj będzie sypialnia dzieci i nastolatków, tutaj łazienka, jak widzicie. Dla małych dzieci, dla e, kurczaczków <laughs> małych. Tutaj chcę gabinet, taki miałam plan, żeby dać tu gabinet, ale się właśnie zastanawiam, czy nastolatków nie dam tutaj. No chyba tak, nastolatkowie i... Tak, i młode dzieci, no tutaj będą razem najwyżej siedziały, a tutaj jeszcze nie wiem, bo tutaj miałam zrobić gabinet, ale stwierdziłam, że w sumie tu jest dużo miejsca. Ewentualnie garderobę bym tu zrobiła. No, garderobę bym tu zrobiła w sumie. Tutaj miał być takie pomieszczenie um, ze słoikami i tak dalej, bo będę chciała, żeby Ondine też słoiczki robiła, takie rzeczy. Um, no, tutaj mamy wiatrołap, no i tutaj takie wejście z tej strony. Chciałam właśnie, żeby tutaj mieli e, takie e, wyjście, takie ala taras, tutaj dam jakieś siedzenia. E, no i tak to na razie wygląda. Może jakiś basenik zrobimy przy domu, no zobaczymy, jak tam finansowo będzie wyglądać to wszystko. No, ale na chwilę obecną prezentuje się właśnie to w ten sposób. No i tak, ja dzieciaki powysyłałam do snu, mam nadzieję, że właśnie tam pójdą, tam się udadzą. A my tutaj musimy napisać aplikację, ponieważ wzięłam kolejne zlecenie i mamy przyjrzeć się specyfikacji projektowej, napisać aplikację mobilną i jest to mała gra z wielkimi ambicjami. Dzieci płaczą, są załamane, dlatego że kolejna osoba zmarła w rodzinie, także tak to, tak to niestety wygląda. Idź spać. A ty gdzie jesteś? Kurde, no wszyscy załamani, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Może nie tyle co spać. No jest czwarta, spać też byś powinna pójść, ale myślę, że zajmiemy się tutaj jedzonkiem. Chodź. Na razie, tak jak mówię, to nie jest skończone ewidentnie, nie? Ale trzeba ogarnąć pieniądze. Pieniądze, tylko na tyle mnie było rzeczy stać, także, także tak to no niestety wygląda na chwilę obecną. No, chodź. Chodź tu. Nie wiem, że krzesło tu będzie przeszkadzać.
Ech, bo ja tak nie sprawdzałam, czy to wszystko... No nie, no nie, tak nie może być. No bo chciałam tutaj właśnie taki stół duży, jadalniany, nie? Ajajaj, chyba że... Hmm. No tak to mi się nie podoba. Ta lodówka fajnie tutaj się... Hmm. Chyba, że tu lodówkę bym wsadziła, to bym tu wsadziła to tu, a tu lodówkę? W sumie tak też może być. No dobra, to niech tak będzie. I weź sobie resztki. To dlatego pewnie Ondine nie mogła nic zrobić do jedzenia, bo właśnie <laughs> nie miała dostępu tak naprawdę do lodówki. No i tak to niestety się przytrafiło. Dobra, i jak sobie zjesz, no to pójdziesz sobie spać. Mamy niedzielę, godzinę szóstą, e, także nie ma problemu. Piątkowa uczennica, do, praca domowa ukończone. No to w zasadzie tutaj mamy to zrobione. U ciebie jak sytuacja ukończone, czwórkowa uczennica, piątkowy uczeń ukończone. Także fajnie. A ty, moja droga, siedzisz i próbujesz tutaj coś zdziałać. Mamy termin ukończenia dziewiąta rano na środę. Mam nadzieję, że to się uda zrobić wcześniej. Mm. <laughs> Znajdź sobie mistrza. Dobra. Chodź tu się wypłacz. A możesz tu wejść, czy... Możesz. No, a tutaj będę chciała, żeby właśnie tu na środku był taki salon duży. Duży salon. No jest to ogromna przestrzeń, więc wydaje mi się, że to fajnie można byłoby zagospodarować, nie? Okej. Okay. Oj, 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 ale jesteś głodny. Dobrze, że się ocknąłeś z tym jedzeniem, bo znowu bym poległa, bym straciła dzieci. Wiecie, jak się cheatuje i ten, no to spoko, nie? To bym się nie bała, że dziecko stracę. Ale ja w stu dzieciakach nie cheatuję ani nic i no niestety parę dzieci zdążyłam stracić przy Ari. No, przy Ari traciłam dzieci, no bo przeważnie z głodu właśnie nie umierali, bo nie zauważyłam. No. No wiecie, równie dobrze mogłabym ich przywrócić do życia i byście się o tym nie dowiedzieli, no ale o to chodzi w tym wyzwaniu, żeby właśnie tak nie robić. Dobra. <laughs> Ty załamana, ojojoj. Ty też byś mogła sobie coś zjeść, to wiesz co, może zrobisz coś nowego, dobrego? E, wyrzuć zepsute jedzenie. Mm, zmywarki nie mamy. O, nie kupiłam zmywarki, ale nie, nie stać mnie teraz nawet na zmywarkę, także no, lipa. Także lipa, a ty... A idź się załatwić. Możesz iść? Korzystaj. Kurczę, też tak się zastanawiałam, czy bym nie zrobiła dwóch łazienek. Mm. No nie wiem. Ewentualnie zamiast tutaj robić właśnie tego pomieszczenia takiego, jak to... Um, zapomniałam, jak się nazywa. Ej, serio, zapomniałam, jak się nazywa, ale tutaj bym mogła zrobić półeczki właśnie na słoiczki, a tutaj ewentualnie drugą łazienkę, taką małą, z prysznicem.
Oh, Ravuda.
W sumie to nie jest głupi pomysł, bo jak my będziemy mieli tutaj y, tak dużo dzieci, no to wiecie.
To na pewno będzie brakowało miejsca. No. Ojoj, wyrzuć to, sprzątnij. To już jest niedobre. Sprzątnij i tak. Ja też będę chciała, żeby on w międzyczasie malował obrazy, ponieważ zlecenia się dosyć długo robi nawet. I chodź tu. Weź sobie resztki, a ty naprawisz.
Kirishi Bokana. Sabino.
No, żebym malowała obrazy, żeby te pieniądze jakoś szybciej tutaj do nas docierały. Skorzystaj sobie, weź sobie, wykąp się, o. Dobra. Wiesz?
Stavo.
Dobra, portret, chodź. Za sto simoleonów, dobra, mam nadzieję, że go sprzedamy, bo nie mamy nic, naprawdę. Także trochę lipa. Jest. Aria Morning Star. No, ale tak ogólnie to dzieciaki są ogarnięte, więc fajnie. Mega się z tego powodu cieszę. I ty idziesz się kąpiać, a ty sobie tutaj grasz. Witamy w naszej okolicy. No to chodź, ty możesz przyjść tutaj. Eee, sąsiad, sąsiad. Mm, zabawne powitanie, chodź. Okej. A ty weź to powycieraj. Super. Mamy tu piasek. Tutaj mam troszeczkę piasku, no to możemy przeszukuj plażę. Muszle.
Huh.
Okej. I też dobrze by było. Eee, sprzedaj wszystko, ty możesz ewoluować.
Boy.
Okej. I będę chciała takie rozsadniki tutaj też zrobić.
Team.
Naszej Ondine, żeby tak fajnie tutaj miała.
Sabloom Tumi.
Kiedy ty rodzisz? Poród za ile? Znaki zapytania, czyli już niedługo. Komitet powitalny tak w ogóle, moi drodzy, tutaj jest.
Balukazi.
Okej, wy sobie gadacie, w porządku, sobie gadacie. Tutaj też będę chciała taką ławeczkę postawić. W ogóle ja dużo tu będę chciała. Dużo. Ja będę chciała, żeby właśnie ten dom mieli taki, wiecie, luksusowy trochę. Niż zwykle u mnie. Dobra. To oddamy Ondine, bo Ondine tu będzie najwięcej narabiać. Okej. No, dobrze, sprzedałeś, kopiesz tutaj w ziemi, fajnie. E, możecie sobie pogadać, osiągnięty drugi poziom malowania, dobrze, no bo wiecie, ona nigdy nie malowała tak naprawdę, bo ona się zupełnie czym innym zajmowała tutaj. Dobra. E, ty co?
Guama Throw.
Też jesteś ogarnięta, wiesz co, ty też możesz iść muszle, muszli poszukać. Przeszukuj plażę, muszle. Tutaj brakuje co? Co ty byś chciała w ogóle? Zaopiekuj się koniem. Ojoj, ale nie będziemy konia kupować raczej tu. E, przeszukuj plażę, muszle. O, możecie sobie szukać.
No, także dzieciaki nie szukają. A tutaj powitanie, chodź, przywitaj się.
Have jam Ablin. Uh-huh.
Ojej, ty się zaraz posiuśkasz, ale dobra, mam nadzieję, że zdążysz namalować obraz i wystawimy sobie... Nie, tego chyba sprzedamy po prostu, wiecie, bo na Plopsy warto wystawiać, ale to takie droższe już.
Barani Squamish, Dosima Barleen, Kiniku Swarspa, Risalek, Nubim Shorg, Lamina Clark,
Nie takie tenisne. Okej. Ty coś znalazłaś? Uuu, za dwieście simolonów, pięknie.
Fleet,
Dobra, tablety oddamy Ari.
Tiffany Frost, Sinoshe, Plevite Benu.
Ech, przeczytaj podręcznik. Tost z serem, aha.
Your bleak noosh.
No to słabo, to to trzeba wyrzucić.
Fuka.
Yy, sprzątnij.
Nonafario Yamisha.
No. Dobra, ty się tu poogarniasz i tak, myślę, że sobie to sprzedamy.
Sangula Yamishka. Ishidorpina ya. Pimboy Shapula?
Sprzedaj kolekcjonerowi, Boże, ale bida.
Yanawa. Nonafario Yamisha.
Bida. No dobra. No i myślę, że i tak musimy sobie przysiąść tutaj do komputera. Mamy energię. Energia nam spada. Wolny strzelec, przyjrzyj się specyfikacji, bo tego nawet nie zrobiliśmy. Mm. A ty, młody człowieku, chodź tutaj. Wyrzuć.
Uh. Movies Slange.
Wyrzuć zepsute jedzenie. O, sprząta, ale słodko. A myślałam, że ktoś dzwoni.
Shunigwa. Hejer Dubé.
Sprzątnij. Aha, dziecko sprząta. Okej. Dobrze. A ty w zasadzie, ty byś się mógł czegoś, kurczę, nauczyć, też takiego zarobkowego. Ewentualnie my go wyślemy do pracy, bo początki są ciężkie, prawda? I tutaj możemy właśnie wysyłać nasze dzieci do jakiejś e, pracy dorywczej. Znajdź pracę dorywczą. No, a ty masz dużo wolnego czasu. <laughs> Dobra, co tutaj? Odpłatne sprzątanie plaż. No i super, to byś mógł e, zrobić. sto sześć simoleonów. No zawsze coś. Okej, zalecana umiejętność brak, zadania, sprzątnij termin ukończenia. No to chodź, sprzątaj tutaj. Przeszukuj plażę, przeszukuj śmieci na plaży. Chodź. I myślę, że właśnie takimi rzeczami będziemy się też tutaj za- zajmować. <clears throat> A Ondine, chciałam powiedzieć Aria, Ondine właśnie rodzi. Także chodźmy tutaj i urodź dziecko. Jejku, ciekawe co to będzie za baby. No, ale jestem ciekawa. Dobra, ja już szykuję mój notatnik z imionami od was, także zachęcam do zostawiania imion w komentarzach, bo ja już mam fajną listę tutaj, ale wiecie, nigdy za wiele, bo ja też chętnie sobie wykorzystam po prostu te imiona do innych serii, wiecie, bo wy macie naprawdę genialne pomysły z tymi imionami. To chłopiec, no to idziemy do chłopca i tutaj mamy Hanisz. Super, także wpisuję. Ekstra. Dobrze, wpisałam? Dobrze. O kurde, mam bliźniaki. Mam bliźniaki. Dziewczynka? Naja. Dobra.
Aha, kurczę, nie dałam cyferek. Dobra, podrosną to będę musiała dać jeszcze cyferki. Widzicie?
Oh.
Zapomniałam sobie o tym zupełnie.
Viva Zaffel.
Całkowicie sobie o tym zapomniałam, więc będę musiała Kasię to ogarnąć. Dobra, no to tutaj mamy dzieciaczki. Oj, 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 spóźniałaś się, spóźniałaś się. Nie, dobra, czyli poszłaś. Yy, nie, nie wychodź z pracy, idź tam do pracy.
Bro.
Rozpocznij aktywność.
Sanguinary. Ebo.
No.
Oh, Fenoy Nibna.
Rozpocznij aktywność.
Future.
Blokowałaś się.
If yo.
Resetuj. No, teraz w końcu poszła. Bardzo późno. Aha, i zgubiłaś to i teraz ci tego nie mogę, to nie odłóż. Schowaj do wyposażenia, jak wrócisz. A ty, mój drogi, mm, właśnie, jeszcze szukaj, przeszukaj plażę, że poszukaj śmieci. Ty, ty poszłaś spać. Ojoj, z córcią poszłaś spać. Dobrze, śpijcie sobie, dziewczynki. Mm, ty wróciłaś. I jesteś całkiem ogarnięta, także chodź, przeczytaj ponownie. No i dobra, ty masz wielki sukces, otrzymałeś napiwek, również pewnie rozgniewany, no bo syf, kiła i mogiła. dziewięćset pięćdziesiąt, wow, super, ratujesz sytuację w rodzinie. Dobra, no i teraz możesz się <laughs> sobą zająć, zezwalam ci, skorzystaj, możesz to umyć, yy, wyczyść, weź sobie prysznic. Okej. Okay. A ty, ty jesteś tak i wyuczona i ten, zobacz postępy. Rozgniewany, obstrzony ptasią kupą. Okej. Okay. No, ty się już lepiej czujesz. Będziemy musieli na pewno skłonności naukowe, postępy, odpowiedzialność obywatelska, dobre uczynki. A dobre uczynki? Aby zdobyć tą sprawność, pobaw się z małym dzieckiem, rozśmiesz kogoś, wyniesie śmieci lub pomóż. Super. Fajnie, to chodź tu. Wyrzuć śmieci. Straciłam wątek. Serio straciłam wątek. Nie pamiętam, co ja miałam mówić. Kurde, masakra. Ale trudno. O, bąbelki. Dwa bąbelki. Rany boskie. Bliźniaki. E, czemu ty nie śpisz? To jak nie śpisz, to chodź tutaj. E, nic nie zrobiłaś. Wolny strzelec. E, przyjrzyj się. Mamy duże dzieci, także spoko. Że można tutaj to ogarnąć. Jeszcze pewnie nie masz tej super skutecznej opieki nad dziećmi. Zostaw to na razie.
Robin. Oh.
Una.
Whips.
Okej. I chodź, wolny strzelec. Rób.
Huh.
Dobra. Ty się bawisz, więc fajnie. Nie masz jeszcze tutaj nic do roboty. No nic. Musimy pokupować takie rzeczy też dla dzieci, wiecie, żeby mieli właśnie co robić tutaj w domu. Baw się. Mm, umiejętności ukończone, kreatywne robimy. Dobra, fajnie.
Pankira.
Ech, ajajaj, ciężko będzie tutaj pracować, powiem wam. Wiesz co? Opieka. Karm. Chodź, pomożesz. Tak, tak myślę, że chodzi o karmienie właśnie.
Yep.
Także nakarm ładnie.
Foo, shuk shuk.
Kiedy ty masz urodziny? Kiedy mamy urodziny w ogóle? Żebym ja się wyrobiła tutaj. Dobra, bąbelki jutro. A Ondine ma tutaj kurczaczku pieczony. I tu ty masz szóstkę trzeba zdobyć, ale to myślę, że to jest do ogarnięcia jak najbardziej. Jedyne, co się martwię, to Ondinkę. Trzeba ją, yy, wiecie, partnera jej nowego znaleźć. Znaleźć, wziąć od was po prostu. I się nią zaopiekować w należyty sposób. Dobra, ty się bawisz.
Ah.
Wy sobie tutaj pogaduszki robicie. Czy ty już tu ogarnęłaś specyfikację? Nie.
Gosh, whip. Schwa Delso <laughs> and Cleve.
Ale może w końcu zrobisz, nie? Dobra, to mamy uzbierane, że tak powiem. I mamy godzinę dziewiętnastą, więc ja bym chciała na pewno, żeby ona tutaj się poogarniała. Dobra, idź do dziecka. Ale zależy mi na tym, żeby przygotowała kolację. Podaj kolację. O. Żeby, wiecie, dzieciaki, żeby wszyscy mieli po prostu co jeść, to ogarniemy sobie kolację i będę chciała ją wysłać do spania, żeby następnego dnia na spokojnie mogła sobie kogoś poznać. A nie, że wiecie, będzie taka śpiąca i ten, i będzie jej po prostu ciężko.
Trina Simsay.
Oi. <laughs>
Chodź, weźmie sobie jakieś resztki.
Ah.
Idź do toalety, ty się ogarnij troszeczkę.
Oh.
Wy się bardzo przyjaźnicie. Ach, dziedzia.
Jabo.
Nie, wiecie co? Myślę, że faktycznie ja tutaj zrobię tą drugą toaletkę, taką mniejszą po prostu.
Warba Jasa. Uh, no. Sensei Osquin. Twinkle Zube. Shabadoo.
Co z tobą nie tak? <laughs> Dobra, chyba zanim mi zabiorą dziecko, to jeszcze trochę może popłakać, nie?
Oj. Dobra, idź się wykąpciać i myślę, że pójdziesz sobie spać. No a ty? Ej. Aha, okej. Śpi. Nie możesz tu wejść? Czemu na górę nie da się wejść? Dało się. Dobra, chodź tutaj, skorzystaj. Yy, weź szybki prysznic, umyj zęby i... W sumie to mogę się nie myć zębów, ale jeszcze sobie zjesz. Weź sobie porcję, a ty... Jak jeszcze się da? Dasz radę tam wejść? Nie da się. Jaka lipa? Czemu? Ja nie chcę, kurczę, samych łóżek takich stawiać. Dobra, na razie to tak poustawiam. <laughs> Na razie to tak będzie ustawione, ale później ja to na pewno zmienię. Okej.
Aha.
Okay. Ale duży dom, fajnie, cieszę się. Może jakoś to fajnie będzie tutaj wyglądało i funkcjonowało. Czemu nie mogę tego schować?
Are you
Odłóż.
Yak.
Mhm.
Oh, Erisu. Zam.
Ona wie, co robić. To jest fajne, że ona wie, co robić. Nie mam tu światła w tym pomieszczeniu? Faktycznie. Nie ma. Myślałam, że dałam wszędzie te oświetlenia. Chyba że mi zabrakło kasy i dlatego nie dałam. No, pewnie tak. Mm, dobra, już wszędzie. I tutaj chciałam... Aha, ja tutaj w ogóle chciałam dwa światła. Okej.
Balance.
Szaleństwo, powiem wam. Istne szaleństwo. Dobra.
Manji.
Idź. Aha, nie możesz się załatwić. Napraw.
Loni.
Ephedroy.
A ty idź spać.
Zamoisa.
No, całkiem w porządku to ogarnięte. No musisz naprawić, zanim się załatwimy. <laughs> Bo nie mam gdzie. Dobra, skorzystaj.
Wime.
Odzyskaj części, bo się nam na pewno przydadzą. Jeszcze nie wiem, docelowo chyba i tak pozmieniam te meble. I w łazience i wszędzie, ale i tak będę sobie zbierać już te narzędzia wszystkie, żeby sobie później poulepszać.
Ephedroy.
Dobra, i wyrzuć.
Una.
Wycieraj w szale, sprzątnij.
Zam.
No.
All right.
I pięknie. Pięknie, przepięknie. O, poprawia się dzięki działaniom proekologicznym. Ma się coraz lepiej. Na nowo rozkwitają kwiaty, a wody znów są domem dla ryb i raf koralowych. Nie wszystko jednak przedstawia się kwitnąco. Dzikiej przyrodzie zaczęły zagrażać nieznośne mewy, a jakby tego było mało, piękno wyspy przyciąga coraz więcej kłopotliwych gości. Pracuj dalej. O, to chyba za to, że tak sprzątaliśmy tutaj, nie? E, pewnie tak. Korci mnie, żebym kurz yy, włączyła, powiem wam, ale trochę się boję, że sobie nie dam rady z kurzem. No bo tak może być. Śpi.
Oh.
Idź spać, bo jest mega późno. Jest mega, mega późno po prostu. Jest dramatycznie późno. No, a te bąbelki sobie śpią. I będą miały jutro urodziny? Tak, jutro dobrze patrzyłam, nie? Najpierw aplikację mobilną. Najgorsze jest to, że musimy tą aplikację jeszcze napisać. Jest poniedziałek. No ale myślę, że będziemy właśnie te to wiązać i aplikacje mobilne, i tam inne aplikacje, ale też to malowanie obrazów. Dobra, wstań, idź do dziecka. Nie wiem, czy ja mam dobre, dobre łóżko dla ciebie, wiesz? Czy to jest te z dziesiątym, wiecie, wartością do snu. Czy jest w porządku? Ile to ma? Wysypiasz się w tym w ogóle? Mm. dziesięć. No to w zasadzie to dobra, to kurde, też ładne łóżko. O, też ładne. Ojeju, to jest śliczne. Nie mam pieniędzy. O, jest ładne. Dobra, ogarnęłaś dzieciaki. Mam nadzieję, że tak. Ty się tutaj... Oj, to ty możesz śniadanko zrobić, chłopie. Podaj śniadanie. A, idziecie jeszcze, chodź tutaj. Więcej opcji. Nie zatrudnij, nie, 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 nie. Um, czu, czu, czu. Opieka. Zmień brudną pieluszkę, stój, nie idź spać. Wiem, nowe łóżko, to aż się chce.
Panadayola.
I czemu to nie trafia do kosza? No, dobra. Idź spać. E, Okej. Nie. <laughs> Kurde. Gacie, no, nie wierzę. E, opieka. Karma. Zrobisz e, śniadanie i pójdziesz się dzieckiem zająć, dobra? Rodzeństwem swoim, bo e, <laughs> nie ogarniam. Nie ogarniam. No, ale kochani, myślę, że to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że um, ta zmiana wam się podoba, że teraz tutaj mieszkamy, a nie tam. Yy, że chyba lepszy ten domek będzie dla nich, nie? Tak mi się wydaje, że chyba lepszy. No, tak mi się przynajmniej wydaje. No, a w następnym odcinku idziemy na wyrywanko. Mam nadzieję, że szybko się uda, żeby nasza Ondine y, miała baby w brzuszku, <laughs> żeby się nie starzała za bardzo. No i co, to byłoby na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie i słyszymy się w następnym odcinku. Cześć!
Living life every day.